Teraz jest kolejna rola, też bardzo ważna, troszkę techniczna, ale też nie wymaga programowania. To jest mianowicie osoba, którą nazwiemy tester. Bo mam na myśli taką osobę, która musi przetestować pracę deweloperów. Bo cykl jest taki mniej więcej, że deweloperzy wytwarzają jakieś drobne zadania, tak jak sobie tam podzielili. Wytwarzają te zadania, jak je skończą, no to ktoś musi jednak sprawdzić, czy ich praca została wykonana dobrze, więc robi to właśnie tester. Tester skąd wie, jak to testować? Tester się opiera też na pracy analityka, czyli dlatego to jest takie ważne, żeby analityk zapisywał to i dokumentował to, co ustalił. Później jakieś wynikają z tego zadania, które robią ci deweloperzy, a potem tester musi przetestować, czyli na przykład przeklikać jakąś stronę, jak już tak konkretnie powiedzieć, to na przykład stronę logowania byśmy chcieli sprawdzić. Zadanie było na przykład takie, że trzeba zrobić stronę logowania i frontendowiec wykonał coś takiego jak tutaj, a tester musi tu wejść i sprawdzić, czy to działa zgodnie z wymaganiami, czy na przykład jak podam login, hasło i wezmę, zrobię, zaloguj, czy mi się uda zalogować. Jak na przykład nie podam loginu i hasła, co się stanie? O, pięknie, prawda? A jakbym tu wkleił nieistniejący login i brak hasła, to co wtedy? No nic, chyba nie, nie, póki nie ma hasła, to chyba nic. Czyli coś, coś działa. <laughs> I właśnie to musi zrobić tester, na przykład w przypadku frontendu, tak? Wykonać taką pracę, sprawdzić happy pathy, czyli te pozytywne ścieżki, ale też różne wszystkie ścieżki niewymyślone przez nikogo. Tak, żeby odnaleźć takie luki właśnie w tej całej analizie analityka, w tym wykonaniu frontendowca czy innego dewelopera. I tak samo on testuje pracę backend dewelopera troszkę innymi narzędziami, bo tam nie ma, backend developer nie, nie ma frontu. On ma takie usługi, które są niewidoczne i trzeba znać, musi znać te techniki, jak to się dostać, ale to nie jest wcale trudne, to jest bardzo łatwe, można się tego nauczyć dosyć szybko. No i też testuje to, co wykonali ci deweloperzy, czyli na przykład ma tą aplikację mobilną, ściąga na jakiś telefon swój, czy tam służbowy i po prostu sprawdza. Tak jak sprawdza to w przeglądarce, to sprawdza też to na telefonie. Więc to robi tester. No i tutaj właśnie tester nie musi umieć programować. On musi umieć sobie przygotować przypadki testowe. On nie musi, on jak znajdzie błęd, on nie musi tylko zgłosić tym osobom, co to wytwarzały. Nie musi ich naprawiać. Nie musi umieć w ogóle tego naprawić. On to musi spróbować zepsuć. To nie jest jego bolączką to, że system działa źle i jak, jak zrobić, żeby on działał dobrze. Jego bolączką jest znaleźć wszystkie niedziałające miejsca. Ale jak już się znajdzie, to już nie on musi to naprawiać. To robi autor albo ktoś inny z zespołu deweloperskiego, znaczy z, z grupy deweloperów. Bo tester też jest częścią zespołu, ale no nie jest deweloperem i właśnie ma ten problem z głowy. W pewnym sensie też analityk tak, ma ten problem z głowy, że coś nie działa. On, analityk powiedział, że coś ma, na przykład jakiś raport ma zawierać jakąś kolumnę i frontend, i na przykład robił to backend developer, ten przygotowywanie jakiegoś raportu, no i tej kolumny nie ma. Tester to zgłasza.
I to nie jest problem żadnej z tych osób, <laughs> prawda? Ten powiedział, że ma być, ten miał zrobić, nie zrobił, ten znalazł, że nie zrobił. Problem ma deweloper. Ok, i teraz tester manualny jeszcze, oprócz tego, że to może wyłapać błędy programistów, to może też wyłapać w ogóle błąd jakby logiczny w całej aplikacji, czy w jakiejś funkcjonalności. Może być tak, że product owner chciał pewnej rzeczy, na przykład jest system do rezerwacji na przykład samochodów. Product owner chciał, żeby móc rezerwować auta od dnia do dnia, analityk to tak no, wyłuskał od dnia do dnia. No i to wykonane zostało, że można sobie tam zarezerwować od dnia do dnia, ale nikt nie pomyślał, że w ogóle godzinę, żeby tam dodać, tylko dzień. Straszny błąd <laughs> w takiej, takiej aplikacji, no bo ta osoba, która pożyczyła do dnia na przykład dzisiejszego, no to wróci nie wiadomo o której, a ktoś, kto pożyczył od dnia dzisiejszego, nie wiadomo o której wtedy ma przyjść w ogóle. Więc może przyjść, auta nie ma, to było najgorsze, tak? Tamten jeszcze nie wrócił, a nowa osoba przyjeżdża, auta nie ma. No i tak samo też może na jakiś jest czas potrzebny na jakieś mycie. No i właściwie no wiem, że to jest przykład słaby trochę, pewnie każdy by na to wpadł jednak, ale można, są dużo bardziej zawiłe rzeczy i można faktycznie coś przeoczyć, że to nie ma sensu. No i teraz właśnie tester manualny może takie coś złapać. Ciężko było innym wcześniej złapać, bo frontendowiec mógł tam robi jakieś formatki, nie wszystkie zna, też nie w każdym, każdym menu. On robi, bo też może być ich kilku. Backendowiec tak samo w ogóle nie zna systemu od strony frontu, bo robi te swoje usługi, które nie, nie mają jakby, nie widać ich w żaden sposób taki wizualny, nie, to się nie wizualizuje w żaden sposób. Więc nikt mógł tego nie zauważyć, że coś działa, jest w ogóle bez sensu. Analityk właściwie no mógłby, to jest taka jego rola, żeby też, też mieć pełen obraz systemu, no ale on pracuje na jakichś dokumentach, na zapisanych, na zdaniach, diagramach, ale też może ostatecznie nie ma możliwości klikać, zanim to nie zostanie wykonane, żeby zauważyć, że coś faktycznie tutaj jest nieprzemyślane. Więc tester jest taką osobą, która też to powinna złapać. Znaczy, to dobrze by było, prawda? Mając tą wiedzę szeroką o systemie, kojarzyć te różne fakty, że coś, to coś tu będzie bez sensu. Jeżeli on znajdzie taką lukę, no to no gdzieś to trzeba zgłosić znowu, że jest coś takiego do analityka. Analityk musi tutaj porozmawiać sobie z product ownerem, co w tej sytuacji, no i wymyślą, dodajemy te godziny, to co zapomnieliśmy. No i teraz muszę powiedzieć, że w tej sytuacji no najbardziej dostaną deweloperzy. <laughs> Dostaną w tym sensie, że do, dużo pracy może ich przez to czekać, bo gdzieś różne struktury były przewidziane tylko, że mają przechowywać dni, datę co do dnia, a tu nagle mają mieć datę co do na przykład godziny. I różne formularze muszą się zmienić, i różne może już wewnętrzne mechanizmy, które wszystkie pracowały tylko na tych datach, a nagle mam data i czas dochodzi. Więc może być to w pewien sposób frustrujące. Chcę przez to powiedzieć, że deweloper może <laughs> niestety będzie ofiarą takiej sytuacji, że będzie musiał to naprawiać, gdzie nie zawinił w zasadzie. No, no tak też, po co szukać tych winnych od razu. Ale to się skupi na nim, tak? On dostanie jakąś pracę ekstra do wykonania, którą już się cieszył może, już zrobione tam jest.
A tu trzeba będzie wrócić do wielu miejsc może w aplikacji, bo tu może mocno przeorać taki błąd. No i teraz zobaczcie, że to nie jest problem w ogóle tego testera. On to znalazł i się cieszy, że dobrze, dobrym jest pracownikiem, ma jakieś efekty, ale na pewno <laughs> deweloper się nie cieszy. Analityk mógłby trochę się tutaj pobić w pierś. Generalnie <laughs> mówię tylko o tym po to, żeby pokazać plusy i minusy bycia jakąś osobą. Bo tutaj się wyłania taki, taki obraz, że ten tester po prostu ma taką, ma najmniej problemów z powodu tego, że aplikacja działa źle. On po prostu musi to wyszukiwać. To jest jego praca. To, żeby działało dobrze, to właściwie właśnie deweloperzy mają na głowie, więc to jest taki, powiedzmy, minus, albo i nie minus. Po prostu praca jak praca. Można się też tym nie przejmować, że trzeba powtórzyć pewne rzeczy, które już raz zostały zrobione i zrobić je jeszcze raz. No tak, tak jest. Dobra, jeszcze tutaj mm, można tutaj tą rolę trochę tak rozmnożyć, bo tester manualny to jest ten taki podstawowy, powiedzmy podstawowe stanowisko, gdzie się no, robi takie rzeczy dość, dosyć proste. Prawda? To nie trzeba się za bardzo nauczyć jakiejś technologii, żeby pracować w tym miejscu. Po prostu każdy z nas umie klikać po aplikacjach, bo to robimy codziennie, tylko nie każdy z nas wymyśla skomplikowane przypadki testowe. No i plus to, co nauczyć się testować backend. Nie jest tego wiele po prostu, nie? I też ta właśnie odpowiedzialność, jeżeli chodzi o takie też obciążenie, nigdy się nie, nie wraca do domu <laughs> z takim problemem po pracy, że no ja jutro będę musiał naprawiać to, co tam zepsuło się, nie? Że ktoś zepsuł albo ja zepsułem. Ja po, tak, takiego obciążenia też nie ma analityk, tak? On po prostu, co prawda, będzie musiał prze, też przejść w tym przykładzie, który mówiłem z tą datą, przejść przez te różne dokumenty i tam wszędzie, gdzie gdzieś nie dopisał, dopisać. Tak samo ten, ten designer, jeżeli będzie musiał, zanim zaczną poprawki robić tu wszyscy, to on może będzie musiał te makiety wszystkie poprawić i pomyśleć, czy coś, co się kiedyś mieściło w poziomie daty od do, jak dojdą jeszcze czasy, no to też może trzeba nieco coś poprawić. To nie jest tak, że nikt nie ma zupełnie pracy, yy, tylko deweloperzy tacy biedni w tej sytuacji, <laughs> ale jednak yy, tak się wydaje, że mają, mogą mieć najwięcej, w zależności jaka to jest zmiana. Tester też może mieć jakieś yy, do zrobienia poprawki w tych swoich test case'ach, czyli przypadkach testowych, które gdzieś spisywał. Gdzieś tam, gdzie wszędzie tylko operował datą, nagle musi zacząć też operować no, jakimś czasem. Ale no nadal no, jest to dosyć łatwe w porównaniu z, z tym, co tu się może wydarzyć u deweloperów. Bo tu po prostu on musi przejść przez te różne dokumenty i tam te daty poprawiać. I może też nowe test case'y z tego powodu wymyślić. Tak? Bo to może zacząć komplikować sytuację. No, no każdy ma trochę roboty, ale żeby to znowu zaczęło działać poprawnie, to mają na głowie to deweloperzy po prostu. Dobra, przejdźmy dalej.